Witam serdecznie Państwa, jestem tajemny raper. W dzisiejszym odcinku będzie coś nowego, to nie będzie hardcore ani rap. Idę właśnie budować mój most, oczywiście sam, bo tutaj mojej kuzynki nie widać, jak widzicie. Nagrywam sam, jak sobie radzę, jak, jak w internecie. Nie wiem, jak to się uda nagrać ten most. Ja wam tylko pokażę go, jak to wygląda i wam później nie będę i nie pokażę, jak ten most niestety buduję, bo nie mam tutaj mojej kamerzystki, która może dostać awans na zastępcę szefa, czyli mnie. To mnie to będzie ciężki taki awans normalnie zostać, bo muszę zaufać tej osobie, a tej osobie, mojej kuzynce, bardzo ufam. No oczywiście nie tak bardzo jak mojej dziewczynie, bo mojej dziewczynie bardziej ufam niż jej. Ale cóż, moja dziewczyna jest daleko, to nie może zostać zastępcą szefa. Nie lubię i też nie lubię jej rozkazywać, więc wolę jej o to nie prosić. Wolę poprosić mam kuzynkę, bo, bo ona jest blisko mnie. Zawsze mi pomoże. No, prawie zawsze. Moja kuzynka zawsze mi pomaga w różnych sprawach. Ale bardziej, jakbym trafił do więzienia, to bym do niej nigdy nie zadzwonił. Zadzwoniłbym prędzej do mojej dziewczyny, której nie mogę wam wynajmić imienia jej, dopóki ona tego nie pozwoli. Jesteśmy właśnie w parku, tam gdzie jest ten mój most. To jest właśnie ten park. Tam co widzieliście, to tam jest wejście. Proszę zobaczyć jeszcze raz. Idziemy właśnie, jak mówiłem, po Pod most budowy. O, tutaj jest coś przydatnego do naszego mostu. Właśnie z tego buduj, buduję most. Tak, z drewna buduję. Później zoba- może zobaczycie, jak ten most buduję, ale nie może, ale niestety teraz nie mogę wam pokazywać, bo nie mam, mówiłem wam, że nie mam, nie ma tutaj mojej kuzynki. O kurczę. Znalazłem idealny pień do mojego mostu, tylko muszę go przenieść, a to już trochę śliskie. Dobra, później po niego przyjdę, jak skończę ten film. Chciałem wam pokazać go, ale pokazałem tylko ten. Takie coś przydaje się nam do budowy mostu. Później wam pokażę. O, tutaj jest ten rów, w którym będę budował, ale to nie tu. Tylko ten rowek jest tutaj, że, że nie ma wody w liście. To tam wejdziemy. I nie wiem, co tutaj jeszcze mam powiedzieć. Jeśli moja misia to ogląda, to niech wie, że bardzo ją kocham. I i, i na razie na prowadzeniu jest taki Bartek z, z mojej starej szkoły. Na drugim miejscu jest moja dziewczyna, a na trzecim Marsjanin. Znowu na trzecim miejscu wylądował. Ale może może tym roku ktoś inny wygra, a mistrz konkursu tego nie wej, nie przejdzie, nie wygra tym razem. Zobaczymy. O, dochodzimy właśnie do mostu. Oczywiście jest niedokończony. Jeszcze, bo wczoraj dopiero zacząłem budować go. Pokażę wam oczywiście go. Tylko to rzucę na most. Niestety się nie udało rzucić tam, gdzie chciałem. Ale jestem na miejscu. Pokażę wam teraz ten most i później się żegnamy. To ten most jest. Tam mam tajną bazę. Więc muszę z wami się żegnać. Zobaczymy się w kolejnym już dzisiaj na hardkorze. I zobaczymy się w kolejnym. I zobacz, i żegnam was. Żegna się z wami tajemny raper. Kurczę.
Co jest? O kurczę. No co jest? Dobra, muszę wyłączyć i włączyć. Uruchom ponownie.